Siemaneczko, z tej strony PęKaKiLo. Zaczynamy kolejny odcinek z serii Urbex. Nie wiem, co to może być. Zaraz się dowiemy. Po wejściu może troszkę się rozjaśni, ale słyszę, że niedaleko jest tutaj rzeka. O kurczę. Zaraz zobaczymy, co tutaj nam się skrywa. Nie, słyszałem jakiś dziwny dźwięk. Kurczę, delikatnie to jest rozwalone. Zaraz się rozejrzymy i zobaczymy, co tu mogło być. Rzućmy okiem tutaj. O kurczę. Zbyt dużo rzeczy nie widzę tutaj. Tutaj jakieś okiennice wywalone. Aha, ja wchodzę tam przez drzwiczki. A spójrzcie, tutaj jest wywalone. Dobra, wycofajmy się. I chodźmy dalej. Tutaj wiszą jakieś kable. Spójrzcie. Tutaj też coś mamy przy suficie. A, to wygląda całkiem solidnie. Może mi się uda wejść na górę. No, widzę, że tutaj są jakieś strome schodki. Ale może nam się uda. Ej, a może to była elektrownia wodna? Bo tu, zobaczcie, jakiś filar. Dosyć. A spójrzcie, to też. Aha, dobra. Tu jest kolejne zejście. To może jak będziemy na górze, to spróbujemy się tam przejść. Ale chodźcie, rzućmy okiem tutaj. Tam widzicie? Strasznie zjedzone są te bele podtrzymujące. O, jaka piękna rzeczka. Czyżby... Nie no, chyba tutaj ona nie wpływała. Nie może być, to zobaczmy, jak to z tej strony wygląda. Dzisiaj mamy deszczową pogodę. Ej, dobra. Ale ta rzeka tak jakby wygląda, jakby tutaj wpływała. To może była elektrownia wodna? No nie wiem, zaraz zobaczymy. Może będziemy mieli jakiś więcej wskazówek. To mi się troszkę nie podoba, że one są takie zjedzone, ale nie powinno się, tak mi się wydaje, to zawalić. Dobra, chodźmy dalej. Może uda nam się wejść na górę. I zobaczcie, to też wygląda jak jakieś koryto. Ale tam jakaś rura idzie w środku? Nie wiem. Chodźmy dalej. Ta beczka wygląda jak na jakiś olej. Dobra. O kurde, ale strome te schody.
No, naprawdę rwąca ta rzeka. Może tak nie widać to na filmie. No ale dobra, spróbujmy dostać się troszkę wyżej. Ej, zobaczcie. Tam Oho, trochę trzeszczą te schody. Ale nic się nie dzieje. Zbyt ciężki też nie jestem. Więc może nam się uda. Naprawdę jest opróżniona. Ale chodźcie jeszcze zobaczmy, co tutaj jest. To wygląda właśnie na jakąś taką jakby, że tak powiem, turbinę. Sami ocencie. Całkiem możliwe, że tu woda wpływała i napędzało to. Zaraz się troszeczkę jeszcze tutaj może zniżymy. A spójrzcie, jakaś kolejna beczułka. No i to jest dość zniszczone. A spójrzcie, tam też jest coś ciekawego. Ale nie, to jest chyba taki tylko filar podtrzymujący. Więc chodźmy dalej. I tu też takie wyrzeźbione. Całkiem możliwe, że to była elektrownia wodna. Zobaczmy jeszcze. Tutaj mamy jakieś... No to wszystko jest niewygrzebane. A zaraz wam tam pokażę. Wygląda to trochę, jakby to był transformator. Dobra, spróbujemy to otworzyć. Tak, udało się. Spójrzcie sami. Troszkę jest to powydzierane, ale jeszcze pozostałości mamy. Dobra, i tutaj mamy jeszcze jakieś pomieszczenie. I spójrzcie, to wygląda jak transformator, co nie? Czyżbym miał rację? Całkiem możliwe. Jak coś, proszę komentować. Tutaj też widzę, jest dość rwąca ta rzeka. Ej, dobra, zobaczmy, może będzie jakaś data. Jak zwykle nie widzę. Nie wiem, może sami dojrzycie. No ale jak dla mnie to wygląda jak transformator. Spójrzcie jeszcze tutaj górę. Wszystko jest podcinane, pododłączane. No ale obiekt jak dla mnie wygląda naprawdę ciekawie. I chyba to było na tyle, jeśli chodzi o pomieszczenia. Rzućmy okiem jeszcze tutaj. Ten daszek jeszcze całkiem dobrze się trzyma. Ale kilka lat i pewnie to wszystko runie. Ej, dobra, spróbujmy zejść znów na dół. Może mi się uda, ale nie, no tam to się nie będę ładował. Spójrzcie na te schody. Są naprawdę strome.
Może się uda. O kurde. Muszę uważać, żeby nie spaść. Dobra. No i chyba tak nazwę ten odcinek. To jest całkiem możliwe. No spójrzcie, to jest samo to, ale nie wiem, czy to jest... Prąd mógłby przez to płynąć? To wygląda na jakieś kable. Nie wiem, jak coś oceniajcie, komentujcie. No i chyba zakończymy w tym miejscu. Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie subskrypcję i łapkę w górkę. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!